Jeszcze raz witam serdecznie wszystkich na szesnastej konferencji astrologicznej Stowarzyszenia Astrologów w Polsce. W tym roku nasza konferencja ma taki tytuł przewodni Astrologia i zdrowie. Jako że Saturn jest w znaku ryb, będziemy w tym roku na konferencji zastanawiać się, co on może oznaczać, jeżeli chodzi o dbanie o siebie, tak, o zachowanie zdrowia psychicznego i fizycznego. I nasze wykłady w ten sposób są ułożone, żeby w jakiś sposób można było astrologicznie ten temat zgłębić. Pierwszym naszym wykładem, tak naprawdę warsztatem, <laughs> jest dzisiaj warsztat Ewy Krajewskiej, który za dziesięć minut się zacznie i on będzie dotyczył kompleksów Saturna, czyli jak sobie poradzić z dosyć tymi dosyć stanowiącymi duże wyzwanie spra- sprawami, które przynosi nam tranzyt Saturna, ale też Saturn bardziej w horoskopie urodzeniowym. I potem Ewa pewnie jakoś w środku zrobi jakąś przerwę krótką, ale to już będzie zależało od, od, od Was podczas warsztatu. I potem będziemy mieli chwilkę przerwy między dziewiętnastą czterdzieści pięć a dwudziestą, żeby nowe osoby sobie tutaj dołączyły i Wy też moglibyście chwilę sobie odpocząć. I potem będziemy mieli pierwszy wykład już na, na konferencji, który wygłosi o godzinie dwudziestej dzisiaj tutaj Miłka Krogulska, która będzie mówić o władcy z szóstego domu i jak dbać o zdrowie, analizując go w, w swoim horoskopie. I tyle atrakcji na dzisiaj. <laughs> Jutro zaczynamy o godzinie jedenastej wykładem moim o księżycu i zdrowiu, który też troszeczkę będzie poświęcony temu, jak o siebie zadbać i patrząc na pozycję księżyca w, w horoskopie urodzeniowym, ale też jak zachować taką równowagę, jeżeli chodzi o samopoczucie, tak, i takie codzienne sprawy w czasie różnych trudnych tranzytów, które księżyc odbiera. Potem będzie o dwunastej do trzynastej Izabela Kiełbowska będzie miała wykład na temat światło życia, świadomość i emocje, i emocje na zdrowie i chorobę. I potem w takim dosyć zwartym i intensywnym bloku, który będziemy mieli rano, wystąpi o trzynastej do czternastej Wojtek Jóźwiak, który będzie może trochę nie o zdrowiu, ale też bardzo ciekawy temat. Polecam rektyfikacja na podstawie biografii i cykli planetarnych. Tak? To jest zawsze temat trudny, który jest też trudny do zgłębienia, więc serdecznie wszystkich zapraszam. Potem będziemy mieli przerwę, tak zwaną obiadową, półtorej godziny od czternastej do piętnastej trzydzieści I o piętnastej trzydzieści równo zaczynamy znów w sobotę wykładem Doroty Nowackiej Spełnienie zawodowe elementem dobrostanu współczesnego człowieka, czyli o astrologii jako narzędziu mento-, mentorki kariery. Potem wystąpi Ewa Krajewska ze swoim wykładem o tranzytach, co zrobić, kiedy tranzyt minął i jak go wykorzystać, tak, albo jak się pozbierać z różnych tranzytów. Potem będziemy mieli znowu taką przerwę tak zwaną kawową. Każdy sobie w, w swoim zakresie może kawę zrobić albo zieloną herbatę, albo coś innego. I między siedemnastą trzydzieści a osiemnastą trochę odpoczywamy od astrologii, potem wracamy na dwa ostatnie wykłady jutro. O osiemnastej będzie o półtorej godziny taki set miał Marcin Lechna, który najpierw nam powie o doświadczeniu fazy panny i ryb, czyli choroby środowiskowe i dziedziczne na kole zodiakalnym, a potem jeszcze będzie miał taki krótki wykład, taka, taką analizę o Bitcoinie, kiedy naprawdę się urodził, czyli jakieś Marcin ma nowe dane dotyczące horoskopu powstania Bitcoina. Nie możemy się już doczekać tej analizy. Potem o dziewiętnastej trzydzieści do dwudziestej trzydzieści pan Bogdan Zbrzeżny będzie jako ostatni, tak, zamykał naszą konferencję i wykładem cykl koniunkcji Jowisza Urana, czyli czas na zmiany. I o dwudziestej trzydzieści kończymy konferencję. W tym roku konferencja jest taka dosyć kameralna, jako że jest, trwa cały czas długi listopadowy weekend. Mam nadzieję, że znajdziecie czas, żeby zajrzeć tutaj. A jeżeli ktoś chciałby odsłuchać jakiegoś nagrania i nie chce czekać rok, <laughs> aż one się ukażą na YouTubie, na naszym kanale, to polecam zapłacenie składki sześćdziesiąt złotych, bo wszyscy aktywni, tak, członkowie, czyli ci z zapłaconą składką dostaną nagrania, tak? Również nagranie warsztatu Ewy Krajewskiej dla tych, którzy, którzy je opłacili, zostanie wysłane najpóźniej w poniedziałek, mam nadzieję, że nawet wcześniej mi się uda. Więc serdecznie zapraszamy. Jeżeli macie jakieś pytania, postulaty, zapraszam do, do tutaj na, na czat. I życzę Wam wszystkim udanej konferencji. Mam nadzieję, że w tym roku też dosyć ciekawie to się wszystko będzie układać.